Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych na miesiąc marzec. W tym miesiącu sytuacja jest w zasadzie coraz to lepsza, jeśli chodzi o rynek kart graficznych. Coraz więcej fajnych kart w naprawdę bardzo fajnych cenach, więc szybciutko zabieram Was na pulpit i pokażę Wam, co ciekawego można złożyć właśnie w tej kwocie. No to słuchajcie, lecimy sobie z procesorem tutaj Core i trójeczka dziesięć tysięcy sto F wersja box. Procesor czterordzeniowy, ośmiowątkowy w cenie trzysta sześćdziesiąt siedem złotych. Tak więc jest to bardzo dobra cena. Możemy teraz tylko czekać na nowe procesory od A M D. Zobaczymy, jak będzie wyglądała wtedy ich cena, ale myślę, że tych trzystu sześćdziesięciu siedmiu złotych raczej nie ujrzymy. Na razie nic nie będę mówił, jak się pojawią procesory, będzie wiadomo, jaką prezentują wydajność, no a przede wszystkim jaką cenę, bo od niej też bardzo dużo zależy. I ten procesor, słuchajcie, posadzimy sobie go na płycie głównej od firmy Gigabyte. Jest to dokładnie model B pięćset sześćdziesiąt M Aorus Elite. Bardzo fajna płyta w cenie pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli ktoś by powiedział, że dlaczego taka droga, przecież można kupić tańszą. Jasne, można kupić tańszą płytę na chipsecie B pięćset sześćdziesiąt, a to po to, żeby sobie puścić RAM na trzy tysiące sześćset megaherców. Ale taka najtańsza, jak patrzyłem na tym chipsecie, mm, kosztuje około czterysta złotych, więc myślę sto pięćdziesiąt złotych dołożyć do płyty to nie jest dużo, a naprawdę mamy tutaj dość fajnego wypasa, a nie golasa. Tak więc sto pięćdziesiąt złotych w zasadzie nie byłoby do czego dołożyć, jeśli chodzi o ten zestaw, bo ani do ramu specjalnie nie dołożymy, ani do dysku, ani do zasilacza, ani do innych rzeczy. Tak więc jeśli ktoś ma pomysł, na co dołożyć, może sobie, nie wiem, klawiaturę jakąś kupić albo myszkę za tą kwotę, to proszę bardzo. Natomiast uważam, że sto czy tam sto dwadzieścia złotych nawet, bo ja chyba znalazłem za czterysta dwadzieścia złotych jakąś płytę totalnie gołą, bez niczego. Tak więc sto dwadzieścia złotych więcej za taką płytę, myślę, jak najbardziej jest sens, ażeby dokładać. Tu oczywiście mamy cztery banki na pamięć, mamy dwunastofazową sekcję zasilania, jak widzicie. Mamy radiatory na tej sekcji zasilania, mamy dwa złącza M dwa, sporo złącz SATA, tak więc no, czego tutaj chcieć więcej, płyta naprawdę bardzo fajnie i solidnie się prezentuje. Jeśli chodzi o tylne porty, mamy tutaj dwa i pół gigabitową kartę sieciową, mamy złącze U S B typu C, tak więc naprawdę jest tego całkiem sporo, jak za tą kwotę warto właśnie dołożyć i kupić sobie nieco lepszą płytę główną, bo wiem też z doświadczenia, że na początku kupujemy najtańszą, żeby tylko tam najmocniejsze rzeczy poupychać, a później się zastanawiamy, że chyba ją sprzedamy i kupimy coś lepszego, bo jednak mamy okno w obudowie i to wszystko widać. Ale dobra, rozgadałem się, lecimy sobie dalej. Kolejną rzeczą, którą tutaj wrzucimy, to oczywiście pamięci i wybrałem tutaj Goodram I R D M Pro szesnaście giga, trzy tysiące sześćset megaherców Deep Black. Opóźnienia C L osiemnaście, cena trzysta sześćdziesiąt cztery złote. Te pamięci się już przewijały przez polecane zestawy, tak więc nie będziemy dłużej się na nich skupiać. Co do dysku twardego, tutaj postawiłem na dysk od Samsunga, jest to dokładnie Samsung dziewięćset osiemdziesiąt o pojemności pięćset gigabajtów, trzy tysiące sto odczyt, dwa tysiące sześćset zapis. dwieście sześćdziesiąt, przepraszam, dwieście siedemdziesiąt osiem złotych, tyle kosztuje ten dysk. Można oczywiście dołożyć wspomniane wcześniej sto pięćdziesiąt złotych do dysku. Może jakiś jeden tera uda się kupić, to by wyszło około trzysta siedem, no powiedzmy, jakby dołożyć te sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt złotych oszczędzając na płycie głównej, to można sobie dołożyć do dysku i myślę, że kupimy jakiś jeden tera, ale to mówię, już zależy od Was, od tego, czego Wy oczekujecie od Waszego zestawu, bo to ma być zestaw właśnie dla Was. To jest tylko propozycja. Następnie lecimy z zasilaczem. Tutaj na razie niezmiennie M S I M A G A sześćset pięćdziesiąt B M, czyli zasilacz o mocy sześćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz. Mamy tu przetwornicę D C D C, mamy tu płaskie wiązki przewodów, a co najważniejsze pięć lat gwarancji. Zasilacz w cenie dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. No i słuchajcie, przechodzimy do obudowy. Ja tutaj wybrałem obudowę od Silentium P C, jest to Signum S G jeden Q Evo T G A R G B. Obudowa w cenie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i powiem Wam, że do trzystu złotych ciężko naprawdę jakąś sensowną obudowę wybrać. Ja nie wiem, co się w ogóle w ostatnim czasie dzieje z tymi obudowami, ale tak jakby troszeczkę drożeją. Troszeczkę mały wybór. Jeśli macie jakąś swoją propozycję ciekawej obudowy do trzystu złotych, to oczywiście możecie podzielić się tą waszą sugestią w komentarzach pod filmem, bo naprawdę z obudowami powiem Wam, że jest coraz chyba gorzej. No i przechodzimy oczywiście do karty graficznej. Słuchajcie, tak jak mówiłem, jest coraz lepiej, jeśli chodzi o rynek kart graficznych. Zobaczymy, jak to będzie się jeszcze kształtowało na przestrzeni najbliższych kilku tygodni, czy też miesięcy, co się będzie działo z tymi cenami. Natomiast na obecną chwilę nie jest aż tak źle. W tym zestawie wylądowała karta graficzna od M S I, jest to dokładnie Radeon R X sześć tysięcy sześćset. Jeśli chodzi o samo wykonanie karty, nie jest ono najgorsze. Mamy tu oczywiście backplate, w niektórych tańszych kartach tego backplate'u jednak brakuje, a to jednak widać w obudowie z oknem, tak więc biorąc pod uwagę takie walory estetyczne, no to na to też tutaj należałoby zwrócić uwagę w jakimś sensie. Jeśli chodzi o porty wyjść, no to mamy tutaj trzy razy DisplayPort i jeden raz H D M I. Mamy tutaj jakiś podstawowy układ chłodzenia, karta w cenie niespełna dwa tysiące sto złotych.
Jest to naprawdę bardzo dobry stosunek ceny do e, wydajności. Mm, oczywiście gdyby ktoś chciał kartę od Nvidia, jak najbardziej może tutaj się skusić na przykład na jakiegoś R T X trzydzieści pięćdziesiąt. Gdzieś znalazłem nawet takiego w cenie tysiąc osiemset złotych, tak więc jakieś trzysta złotych mniej. No ale to wiecie, musicie chcieć kartę od Nvidii z pewnych względów. No i wtedy te trzy stówki jeszcze można sobie zaoszczędzić. Natomiast biorąc pod uwagę czystą wydajność w grach, no to tutaj R X sześć tysięcy sześćset jest kartą wydajniejszą i myślę w tej kwocie jest naprawdę kartą bardzo dobrą, którą można jak najbardziej polecić. Przechodząc już teraz do podsumowania, ile ten zestaw tak naprawdę kosztuje. Jest to dokładnie, słuchajcie, cztery tysiące dwieście trzydzieści pięć złotych, tak więc dwieście złotych przekroczony budżet, a więc jak widzicie, no nie da się już tutaj dokładać do kolejnych lepszych komponentów, no bo gdyby tak, gdybyśmy tak robili, to zbliżylibyśmy się pewnie do pięciu tysięcy złotych. Słuchajcie, wszystkie linki znajdziecie oczywiście pod filmem w opisie. Jeśli chcielibyście, abym złożył dla Was taki zestaw, piszcie. Link do mnie również macie w opisie filmu. Natomiast myślę, na dzisiaj to by było wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie trzymajcie się, cześć!